Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi. Do wyprostowania są drogi kręte. Człowieku, czytaj Pismo Święte.
Paski informacyjne w telewizji, nagłówki gazet czy internetowych artykułów, wszystko to krzyczy. Krzyczy najczęściej o tym, co złe, o zbrodniach, o wojnach, o kataklizmach czy katastrofach. Ostatnio media donosiły o katastrofie etiopskiego samolotu, o wichurach, które przetaczały się nad naszą ojczyzną. Gdy ludzie słyszą takie informacje, czasami zadają pytanie, co się na tym świecie dzieje? Może Pan Bóg chce nam coś przekazać? Może to jakaś kara? Daję tutaj swój wyraz myślenie nie do końca racjonalne, że tam, gdzie pojawia się jakaś siła większa niż ja sam, jakiś żywioł, którego nie mogę poskromić, to na pewno stoi za nim Pan Bóg. Ale to nie do końca dobre myślenie, bo przecież taka intuicja leżała u podstaw wierzeń pogańskich, w których bóstwami były siły przyrody. Ludzie jakby dopiero co przeczytali szokujące nagłówki gazet, przychodzą do Jezusa, mówiąc Mu o Galilejczykach zabitych przez Piłata. Jezus zaś wspomina im o ofiarach katastrofy budowlanej w Siloam. Dalej nasz Pan naucza. To nie grzech jednych czy drugich sprowadził na nich nieszczęście. Jezus przekierowuje uwagę swoich słuchaczy na moment ich własnej śmierci i mówi: wszyscy tak samo zginiecie. Czy to znaczy, że wszyscy zginiemy w tragicznych okolicznościach? Absolutnie nie. Chodzi o to, że jeśli się nie nawrócimy, jeśli tu i teraz, dzisiaj nie podejmiemy decyzji nawrócenia, decyzji zmiany naszego życia, to gdy przyjdzie ten nieoczekiwany, niespodziewany moment naszej śmierci, będziemy podobni do tych, którzy zginęli w tragicznych okolicznościach, może nie mając nawet chwili czasu na westchnienie do Boga.
Święty Łukasz z tego ostrzeżenia Jezusa Chrystusa, jeśli się nie nawrócicie, wszyscy tak samo zginiecie, czyni swoisty refren. I to powinna być dla nas wskazówka, że nasz Zbawiciel wcale nie żartował. Podsumowaniem tego wezwania do nawrócenia jest przypowieść o nieurodzajnym figowcu. Właściciel ogrodu przez trzy lata poszukuje na drzewie owoców. Kiedy wreszcie postanawia je wyciąć, słyszy prośbę ogrodnika: jeszcze na ten rok pozostaw drzewo. Co więcej, ogrodnik nie zostaje w roli adwokata, ale zachowuje się jak profesjonalista. Zakasuje rękawy i bierze się do ciężkiej pracy. Robi wszystko, żeby drzewko jednak wydało owoc. Może w końcu zaowocuje, mówi ogrodnik, a jeśli nie, wtedy je usuniesz. Słyszymy te słowa przypowieści, a w naszej głowie ciągle refren, ostrzeżenie Jezusa. Jeśli się nie nawrócicie, Panu Wszechświata wszystko jest posłuszne. Od największej galaktyki do najmniejszej cząsteczki elementarnej. Wszystko okazuje Bogu swe posłuszeństwo, bo to Bóg stworzył prawa, które rządzą tym światem. A człowiek? My jesteśmy stworzeni z tej samej gliny, ale Bóg, Stwórca, dał nam coś jeszcze, wolną wolę. Niech ona także będzie posłuszna Bogu, który błogosławi naszej dzisiejszej decyzji nawrócenia. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo te święte księgi.